No bo już ile można progresować ciężarem? No nie wiem, no ktoś bierze 250 w ciągu, 300, no i potem co? 500 weźmie, 600 w ciągu, czy w przysiadzie? No to też nie, no hormon wzrostu jest taki drogi, on mnie zmieni drastycznie, zaraz będę bardziej suchy, większy niż do tej pory, wniesie moją sylwetkę na jakiś ósmy wymiar. A potem na przykład w moim przypadku, no nie wiem, ja przybrałem 40 kg mięśni tam w ciągu 15 czy 20 lat, no to jest to jakiś tam marker moich postępów, tak, ale witam wszystkich. Mamy aktualnie lockdown numer 3, reaktywacja. Większość siłowni pozamykanych. Siedzimy w domu i jakoś sobie radzimy. No niemniej jednak błędy jakieś popełniamy, czy to są siłownie zamknięte, czy to są siłownie otwarte. Dzisiaj chciałem Wam zaprezentować moich takich, powiedzmy, top 7 błędów, które zauważyłem u siebie w treningu, u pozostałych znajomych kulturystów, trenujących, podopiecznych itd., itd. Tak ustanowiłem je w taki, powiedzmy, pakiet 7 błędów, które uważam są takie, no w sumie najważniejsze i warto by było je wyeliminować, tak? No oczywiście nie ma tam błędów takich typowych, no powiedzmy takich jak, no nie wiem, niewłaściwa dieta, no to wiadomo, to jest błąd taki, że wiadomo, że no oczywisty, tak? No, drugim oczywistym błędem jest, powiedzmy, zły trening czy nieprawidłowa technika ćwiczeń. Także tych błędów nie poruszyłem, ale takich 7, powiedzmy sobie, ustawiłem, ustanowiłem i pierwszym z nich to jest po prostu kierowanie się wagą jako wyznacznikiem postępów treningów, postępów w budowaniu sylwetki, postępów w redukcji. Oczywiście waga jest jakimś tam wyznacznikiem i wskaźnikiem, warto się ważyć, ale to jest jeden z wielu i moim zdaniem nie najważniejszy. No bo najważniejsze to jest, jak wyglądamy, jak się zmienia nasze ciało. Przecież trenujemy w sumie po to, żeby zmieniać sylwetkę, jeżeli taki jest nasz cel. I no wiadomo, no oczywiście, jeżeli na przykład w moim przypadku, no nie wiem, ja przybrałem 40 kg mięśni tam w ciągu 15 czy 20 lat, no to jest to jakiś tam marker moich postępów, tak, ale do czego zmierzam? No, na przykład Ktoś jest zafiksowany tylko na wzrost wagi i traci, gubi pewne takie ważniejsze elementy, jak właśnie poprawa swojej sylwetki. No, wstajemy na wagę i no nie, albo waga wzrasta, jesteśmy zadowoleni, że wzrasta, albo że nie wzrasta, a to wcale nie oznacza, że się zmienia nasza sylwetka, tak jakbyście sobie tego chcieli. Ja to zawsze lubię dawać taki przykład Jaya Cutlera w 2009 roku. On ważył wtedy 115 kg, tylko jak na niego to jest bardzo mało. Dla porównania w latach wcześniejszych przekraczał wagę 120 kg i to tak dosyć poważnie. Powiem Wam, że zestawiając zdjęcia jego 2009, powiedzmy 2006, on jest większy optycznie, wizualnie jest większy na tych zdjęciach z tej swojej właśnie szczytowej, życiowej formy z 2009 roku. Ktoś by powiedział, no nie, no waży tam 7-8 kg mniej, to musi być mniejszy. No to zachęcam do obejrzenia tych zdjęć. I on istotnie jest większy wizualnie i bardziej taki pełny, pękaty niż w latach, kiedy startował z wagą 2000, tam nie wiem, 2, 3, 6, niż potem 2009. Także trzeba mieć na uwadze, że oprócz wagi jeszcze są inne elementy, jak ogólne proporcje sylwetki, kształt mięśni, czyli można naprawdę mięśnie zrobić bardziej pękate, bardziej takie okrągłe, wypukłe i to już będzie efekt taki, efekt 3D, który nie uzyskamy, zwiększając wagę nawet do 10 czy 15 kg. Podobnie jest z wagą zresztą odwrotnie podczas redukcji. Też stajemy na wagę i no jak waga mi spada, no to fajnie, to redukcja idzie dobrze, nie? A podczas gdy patrzymy w lustro i no i wyglądamy nie tak jak należy, no bo skóra jest cały czas gruba, taka jak była, a jesteśmy optycznie mniejsi, także coś tu jest nie tak. Także tutaj też nie waga jest tym wyznacznikiem, a po prostu wygląd, jak wyglądamy w lustrze, jak się zmienia nasza sylwetka, czy mięśnie są bardziej wyraźne. Tym się należy kierować przede wszystkim, a nie wskazaniami wagi. Ja też nawet chyba w jednym sezonie, pamiętam, wyskoczyłem sobie i na wiosnę, i na jesień, ważąc tu i tu 115 kg i to było, powiem Wam, że na wiosnę 115, a na jesień 115 to były prawie dwie różne sylwetki. No. Także tak, do tego trzeba podchodzić bardziej. Oczywiście wskazania wagi też są ważne i warto się ważyć i to jakoś tam kontrolować, ale nie podejmować takich działań i kroków, kierując się tylko wskazaniami wagi. Kiedyś mój podopieczny też przyjechał do mnie na taką kontrolę i mówi, wiesz co Andrzej, no chyba ta redukcja coś mi nie idzie, bo nic nie straciłem na wadze, nie? Potem się rozebrał, zobaczyłem, że z formą poszedł 3 kroki do przodu, mimo że nie stracił na wadze. No mówię, no to czego ty się przejmujesz? No przecież widzę, że forma ci drastycznie się zmieniła na lepsze, to nie przejmuj się wagą. No.
I o to tu powiedzmy chodzi. Taki pierwszy właśnie błąd to jest kierowanie się tylko i wyłącznie wskazówkami aktualnej wagi ciała, masy ciała. Drugim takim błędem uważam to jest uważanie, że progresja ciężarów na treningu jest jedynym takim elementem prowadzącym do postępów i do zwiększenia masy mięśniowej. Owszem, jest to jeden z najważniejszych, o ile nie najważniejszy, ale nie jedyny element. No bo ile można progresować ciężarem? No nie wiem, no ktoś bierze 250 w ciągu, 300, no i potem co? 500 weźmie, 600 w ciągu, czy w przysiadzie? No to też nie o to chodzi. A moim zdaniem też fiksowanie się na progresie ciężaru, który jest oczywiście ważny, i gdzieś gubi się po drodze to właśnie czucie mięśniowe. No. Nagle po kilku miesiącach robimy, powiedzmy, to już moje takie stały przykład, wiosłowanie ze sztangą. No i robimy na tym ciężarze większym, ale no nie czujemy pracy mięśni w ogóle. I wtedy warto właśnie przeciążać mięśnie inaczej, to znaczy tak robić ruch, żeby one faktycznie pracowały i były przeciążane, a nie kierować się tylko tym ciężarem. No wiadomo, że ciężar jest ważny o tyle, że przykładowo no, trenując przysiady 12 powtórzeń ze 100 kg, a 12 powtórzeń z 200 kg, na pewno większe mięśnie zrobimy trenując w tym drugim przypadku. Ale to też nie może być jedynym takim wyznacznikiem postępu w treningu. No. Warto zwiększać obciążenia, warto progresować, ale też warto no, korzystać z innych technik, na przykład, no nie wiem, dropsety, powtórzenia wymuszone, a moim zdaniem najważniejsze, i tu się znowuż powtarzam, to jest właśnie to czucie mięśniowe. Warto czasem zejść z ciężaru, kilka pięterek niżej, zrobić ćwiczenie tak, żeby czuć, że te mięśnie, które trenujemy, są rozrywane, faktycznie pracują, faktycznie są stymulowane i ten trening będzie na pewno efektywniejszy niż kierowanie się tylko i wyłącznie coraz większym ciężarem z treningu na trening. No poza tym też takie progresowanie z ciężarami też musi kiedyś się skończyć. No. I warto wtedy właśnie powrócić trochę do podstaw w tym sensie, że no, trenować te mięśnie, które faktycznie chcemy trenować. Także ciężar jest ważny, ale to nie wszystko. No, takim trzecim moim błędem, który już powtarzam niejednokrotnie Wam tutaj na filmikach, no to jest za duża objętość treningowa. No. Teraz jest pytanie, jeżeli duża objętość treningowa jest dobra, no to może jeszcze lepsza będzie jeszcze większa. Na przykład jeżeli robimy 20 serii na klatkę, to może 40 będzie lepsze, a jak 40, to może 60 będzie lepsze. Gdzie tu jest granica? No. Także moim zdaniem trening jest skuteczny wtedy, kiedy Będzie odpowiednio mięsień stymulowany, a to niekoniecznie oznacza długiego treningu. No. Bicepsy można zastymulować w 15 minut porządnym treningiem, poprawnym technicznie i to wystarczy. Powiem Wam tak, gdyby naprawdę było tak, że duża objętość treningu gwarantuje większe mięśnie, ja bym był pierwszy, który by robił 100 serii na treningu, naprawdę. Nawet gdyby to się okazało jakoś naukowo i praktycznie, że rosną mi większe mięśnie, robię po 100 serii. No ale tu nie o to chodzi. No tu trzeba znaleźć taką drogę, żeby stymulować mięśnie, a nie trenować za długo. No i nie mówię, bo niektórzy osiągają dobre rezultaty trenując 20 serii na przykład, czy tam 30 serii, ale to nie znaczy, że większa objętość równa się lepszy trening. Tu trzeba mieć to na uwadze, że czasem mniejsza objętość to jest lepszy efekt i bardziej skuteczny trening. No, czwartym takim błędem uważam, popełnianym przez kulturystów, to jest popadanie w takie skrajności od lewa do prawa, czyli na przykład trenujemy sobie, jemy tam, nie wiem, 200 gramów białka i nagle stwierdzamy, że nie, że trzeba jeść 400 gramów białka. No i co? No i potem są jakieś tam 1, 2 dni, 3 się udaje, potem są jakieś dolegliwości, prawda, żołądkowe, jakaś niestrawność, no bo no, tak z dnia na dzień taka ilość białka, to wiadomo, że organizm tego nie przetworzy. Tam ostatnio ktoś, chyba nie wiem, czy na Instagramie, już nie pamiętam, czy na YouTubie, napisał mi, że jak to cię brzuch tak nie boli, czy to nie za dużo jest tego białka, no. Powiem wam tak, że na mnie 450 gram białka zjedzenie to jest no żaden problem w ciągu dnia, bo ja jem 300 gram mięsa, czy tam 700 ml białek w omlecie rano. Za 2-3 godziny jestem głodny i znowu jem 300 gram mięsa i tak dalej, i tak dalej. No. Czy tam robię szejka 80 w ilości 80 gram białka serwatki, wypijam to bez żadnego jakiegoś problemu. No. Po prostu takie mam zapotrzebowanie i organizm mi to bez problemu przerabia, ale do tych ilości trzeba też dochodzić jakoś systematycznie, a nie takie popadać w skrajności, że z 200 na 500 na przykład. Tak? Zresztą odwrotnie jest też podczas redukcji. No. Ktoś tam powiedzmy je 200 gram węglowodanów, czy tam 300 i nagle stwierdza, no nie, no nie idzie mi, no to robię 0 węglowodanów na przykład, tak? I popada w taką skrajność, no ale 0 gram węglowodanów to też wytrzymuje, nie wiem, tydzień, 2, 3 i potem co, no złe samopoczucie, płaskie mięśnie. Jeżeli jest 200-300 gram węglowodanów, no to zejdź na razie na 150, może spróbuj. Daj sobie trochę czasu, żeby organizm też musi mieć jakiś okres, żeby zareagować na jakieś tam zmiany.
A nie, że podanie od razu od lewa do prawa, czy tam z ciężarami to samo. Robimy trening małej objętości i nagle robimy trening 3 godziny na jednym posiedzeniu. No także to też trzeba tutaj zmiany robić jakoś rozsądnie i powoli i obserwować te zmiany. I ewentualnie iść w tym kierunku, jeżeli ta zmiana jakieś daje dobre rezultaty, to tą zmianę powiedzmy jeszcze progresować, ale nie to, że od lewa do prawa i kulturyści mają właśnie takie tendencje do takich skrajności różnych, czy to już nie wspomnę o skrajności w wspomaganiu, no bo to już jest inny temat, ale te skrajności warto przykrócić i robić zmiany stopniowo, zmiany małe i obserwować, jak one wpływają na naszą sylwetkę. Piątym takim błędem <clears throat> to jest oczywiście brak cierpliwości, no trochę wynika właśnie z tego poprzedniego błędu. No bo trzeba dać sobie czas na jakieś zadziałanie tych elementów, które tam zmieniamy. Zadziałanie diety, zadziałanie treningu, a nawet działanie środków farmakologicznych, bo to też nie są jakieś tam magiczne, cudowne ampułki. Też trzeba odpowiednio poczekać, żeby to miało jakieś działanie. I to nie to, że miesiąc, dwa, trzy, ale cierpliwość mówię w sensie 2, 3 albo 5 nawet lat. To trzeba się nastawić na taki okres budowania sylwetki. No zawodnicy, którzy zdobywają jakieś tam sukcesy, to przeważnie mają 10 lat, minimum 10 lat treningu za sobą, no chyba że to wiadomo jakieś zawody są juniorów. Ale tak to, no trzeba trochę czasu i trzeba się uzbroić w cierpliwość i jak to się mówi, no nie od razu ten Kraków zbudowano, ale no to się to w kulturystyce to się szczególnie sprawdza. No i takim szóstym moim błędem, jaki obserwowałem u siebie też i u znajomych, podopiecznych, zawodników, no to jest brak takiej obiektywnej oceny sylwetki. No tak, jak aktualnie wyglądamy. Nam się może wydawać, że wyglądamy rewelacyjnie, a się okazuje, że niekoniecznie. No. Powiem Wam, że ja nawet po tylu latach startów no widzę, że nie jestem w formie i na przykład startując teraz w tamtym roku pod koniec wiedziałem, że no daleko mi do mojej formy, ale jednak dopiero jak jest tragicznie, to zobaczyłem jak zdjęcia z zawodów. No. Czyli tu trzeba naprawdę być takim wyczulonym. Oczywiście oko trenera wtedy naprawdę jest takie chłodne i takie mówienie wprost jest tutaj nieodzowne. Ale warto mieć taką świadomość, że i warto się brutalnie, szczerze ocenić. No. Też taką tendencję widzę po zawodach. Często no, zawodnik, który nie zdobył miejsca, jakie tam sobie zaplanował. No i oczywiście go sędziowie skrzywdzili i tak dalej. No powiem wam tak, też wiele razy czułem się jakoś tam skrzywdzony na zawodach. No bo jakieś tam układy niby, bo coś tam, no ale ja wtedy polecam zawsze na spokojnie obejrzenie sobie zdjęć z tych zawodów i na przykład porównanie tych sylwetek zawodników, którzy ze mną wygrali, co ci sędziowie widzieli w ich sylwetkach takiego, czego ja nie mam, że ocenili go wyżej. No. To jest też suma jakichś tam subiektywnych ocen sędziów. Nawet mając dwóch sędziów w panelu, to niekoniecznie to daje jakąś przewagę, bo skrajne noty zawsze są odrzucane w ogólnym rozrachunku. Także no, ja mówię, zamiast krzyczeć i mówić, że zostałem skrzywdzony, bo chociaż czasami tak jest, to warto sobie potem siąść na spokojnie, obejrzeć zdjęcia, przeanalizować i zobaczyć, no tak, tutaj miał facet ode mnie lepsze plecy, bardziej docięte dwugłowe, pośladki. Tutaj, mimo że byłem większy, to jakieś braki w formie były. No to czasami tak warto sobie szczerze odpowiedzieć na pytanie, co takiego sędziowie zobaczyli w tych zawodnikach, że jednak dali mnie niżej niż ich. No i to samo się tyczy właśnie też przygotowań do zawodów. No. Można nam się wydawać, że wyglądamy fantastycznie, a czasami niekoniecznie tak jest. Czy to jest ta bolączka taka, albo w drugą stronę też, no wyglądamy dobrze i się czasami nawet zawodnicy bywało tak, że zawracali z drogi na zawody, no bo się czuli jacyś mali, jacyś niedocięci, no takie przypadki też bywały, no także to jest taka zmora też kulturystów, nieumiejętność obiektywnego oceniania sylwetki. No i to uważam, że to jest też ważny właśnie taki błąd ogólnie w trenowaniu, w przygotowaniu i jak siebie aktualnie postrzegamy. No to postrzeganie naprawdę no bywa różne. No. Ja na zawodach często się widzę i mówię, o Jezu, co ja tu robię w ogóle, no to jest stała taka, powiedzmy, stałe odczucie. Czasami też zawodnik wchodzi i mówi, a ja tu wszystkich zrobię, pewniaczek. Okazuje się, że nie wchodzi nawet do finału, no tak też bywało. Także tu proponuję taki zimny resecik zawsze sobie zrobić i ocenić się obiektywnie. Jeżeli nie możemy, to ocenę z zewnątrz kogoś doświadczonego, który brutalnie, szczerze nam powie, jak tam faktycznie wyglądamy, no bo to jest bardzo ważne. No i takim siódmym błędem, który obserwuję u ćwiczących, no to jest wiara w magiczne działanie środków różnych. Że no te środki, jak zacznę je używać, no to już moja sylwetka się tak zmieni, że będę normalnie mister Olimpia. No to jest kolejne takie przekonanie, zwłaszcza takich, nie wiem, naturali czy tam pseudonaturali, no to Wiadomo, nic do ludzi nie mam, jeżeli ćwiczy bez wspomagania, to bardzo dobrze, chwała mu za to. Ale też często się od nich słyszy, że no, gdybym wziął, to bym był no, najlepszy w Polsce, ale nie chcę, po co mi to? Już nie mówię o takich zwykłych Januszach, którzy mówią, że no, gdybym chciał, to bym wziął te środki, co oni, bym zaraz jak w pół roku wyglądał. No to już jest z kategorii, powiedzmy, jakiegoś kabaretu, ale też nawet ludzie doświadczeni, którzy nie brali nigdy żadnych środków i sobie wyobrażają na przykład, no wezmę trenbolon, to się tak wytnę, czy tam inny środek wezmę, to tak jakby jakieś środki dopingujące zastępowały tą pracę. No zawsze jest, najważniejsza jest zawsze dieta, trening, regeneracja i wspomaganie jest tym czwartym elementem układanki. Jeżeli jakiegoś elementu układanki brakuje, to ten czwarty element w postaci nawet najlepszych środków nie przyniesie rezultatu po prostu. To trzeba do tego podchodzić, że to jest jakiś tam element, ale nie to jest najważniejsze. No, często słyszę też, no hormon wzrostu jest taki drogi, on mnie zmieni drastycznie, zaraz będę bardziej suchy, większy niż do tej pory, wyniesie moją sylwetkę na jakiś ósmy wymiar. A podczas gdy się okazuje, że hormon wzrostu to działa powoli, subtelnie i nawet dla osoby, która nie jest doświadczona, w ogóle nie zauważy tych zmian spowodowanych hormonem wzrostu. Także tutaj bym też radził wziąć sobie jakąś tam pigułkę na wstrzemięźliwość z tymi środkami. Owszem, one robią tam robotę i one są no, niezbędne są w procesie przygotowania formy w wyczynowym sporcie, ale trzeba to traktować jako jeden element układanki, a nie jakieś tam cudowne ampułki, cudowne flakony, które zrobią z nas mistrzów. No tak do tego trzeba podchodzić. Także tak bym widział te takie 7 błędów do podejścia ogólnie o kulturystyce. Na dzisiaj to tyle. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Oczywiście dajcie znać w komentarzach odnośnie sugestii tematu filmów. Chętnie się podzielę z Wami doświadczeniem. Mam nadzieję, że ten lockdown nie potrwa długo i już niedługo wszyscy będziemy mogli normalnie trenować. Także na razie trzymajcie się, to tyle. Hej.